Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Zmieniłem olej w Mazdzie, no to trzeba zresetować komputer Mazdy, który odlicza jakość oleju. Pytanie, jak on działa. Ktoś w komentarzu go totalnie wyśmiał. A mi się wydaje, że mimo wszystko on w miarę okej to przelicza. Przynajmniej miałem taką nadzieję, że on sobie liczy tam zimne starty i tak dalej. Pytanie, czy on to robi. Czy po prostu jakoś tak odlicza sobie jak, jak w zabawce dziecięcej. Yy, czyli ja wymieniłem olej po sześciu tysiącach. Monitor stanu pojazdu. Oblodzenie to nas nie interesuje. No i on w tym momencie uważa, że ten olej, który wylałem, jeszcze by wystarczył na drugie tyle. Dopiero w pięćdziesięciu procentach został zużyty. Po sześciu tysiącach, sześć tysięcy trzysta kilometrów zrobiłem. sześć miesięcy zostało, czy zrobiłem? Nie wiem, jak to odczytywać, nigdy na to nie patrzyłem. On, a chyba zostało do serwisu sześć miesięcy, no i zostało jeszcze ponad trzynaście tysięcy kilometrów, zgadzałoby się to. Czyli Mazda generalnie uważa, że olej należy wymienić przy dwudziestu tysiącach, zostało jeszcze trzynaście tysięcy siedemset lub za sześć miesięcy. No, ja wymieniałem sześć miesięcy temu. No, czyli Mazda uważa, że olej należy wymienić po roku czasu lub dwudziestu tysiącach kilometrów. Chyba że podejrzewam, by to spadło do zera wcześniej. Ciekawa sprawa. No nic, trzeba to zresetować. Jak to zrobić? Zjedziemy w dół scrollem. Podświetliło się, naciskam. Resetuj. Czy zresetować? Resetuj. Ok. sto procent. No i co on tu pokazał? No a tu nie zresetował przeglądu. Aha, tu trzeba oddzielnie. No to resetujemy przeglądzik. Pyk. Czy chcesz resetować? Resetuj. No i liczę od dwudziestu tysięcy. No dobra. Czyli olej sto procent, dwadzieścia tysięcy przed nami, proszę bardzo, lub dwanaście miesięcy. I udokumentuję sobie przebieg, choćby dla siebie, dla potomnych, trzydzieści trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt dwa kilometry. Dzięki, trzymajcie się.